Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się narzędziom z Aldi. Tak, dobrze usłyszeliście, narzędziom z marketu Aldi, ponieważ może nie wszyscy wiedzą, ale Aldi sprzedaje, oferuje właściwie narzędzia marki m.in. WORKZONE. WORKZONE marka w zachodniej Europie znacznie bardziej znana niż tutaj u nas w Polsce. Jest to oczywiście marka taka marketowa, natomiast ona aspiruje do po prostu konkurowania, bym to powiedział, z marką na przykład Parkside, dostępną, dobrze wiemy, w Kauflandzie czy Lidlu. Także jest taka marka, sygnalizuje, może niektórzy nie wiedzą. Gazetka, wspomnę, że może nie jest obszerna, nie jest Bóg wie jak dużo tych sprzętów czy narzędzi. Nawet bym powiedział, że mało, natomiast chciałem Państwu po prostu zasygnalizować, że w Aldi też znajdziecie narzędzia i wcale bym tych narzędzi nie spisywał na straty, ponieważ tak jak mówię, one aspirują do walki, konkurencji. Tak mi się przynajmniej osobiście wydaje z marką Parkside, więc uważam, że są to w przeważającej części dobre narzędzia. Zanim zaczniemy, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Pozwala mi to rozwijać kanał. Filmy wyświetlają się szerszemu gronu odbiorców. To tak, zaczniemy. I nie powiedziałem na wstępie, ale gazetka ta Aldi datowana jest od 26 lipca 2025 roku, czyli od przyszłej soboty. Będzie tam część dostępna troszkę wcześniej, ale oczywiście później o tym wspomnę. I przechodzimy do pierwszych narzędzi. WORKZONE, wspomniana marka WORKZONE. Mamy, słuchajcie, za 34,99 mamy taki zestaw składający się z 105 elementów. Jest to zestaw, w skład którego wchodzi 99 bitów, jest adapter, jest magnetyczny uchwyt do bitów, jest bit do haczyków, wkrętak z grzechotką, zresztą widzimy tutaj na dolnej części tego zdjęcia, jest też złączka. Także taki zestaw do manualnych prac, ta grzechotka taka mała, poręczna. Zresztą to już wspominałem kiedyś w filmie, bodajże gdzie referowałem gazetkę z Lidla, po prostu producenci coraz częściej to wprowadzają, tego typu grzechotki. Zresztą Biedronka z serii narzędzi Niteo tak samo wprowadziła podobny zestaw. No niezwykle ciekawe te zestawy, niezwykle pomocne. No nie zawsze elektronarzędzia będą nam pomocne, zwłaszcza w takich szybkich, precyzyjnych pracach, gdzie mamy coś dokręcić, przykręcić, nie musimy wyjmować tej całej wkrętarki.
dobierać jakiegoś bitu i tak dalej, i tak dalej. Także fajny zestaw za 34,99. Idziemy w prawą stronę, ponieważ mamy zestaw szczypiec. Właściwie 5 sztuk szczypiec, tak chyba się mówi poprawnie, za 44,99. Łatwo policzyć, że tu cena poniżej 10 zł za sztukę. W zestawie mamy szczypce nastawne, półokrągłe, płaskie, mamy szczypce do cięcia bocznego, do ściągania izolacji oraz szczypce zatrzaskowe, czyli taki, myślę, kompletny zestaw szczypiec, bym to powiedział. Cena 44,99. Mamy również młotki do wyboru, tym razem nie jest to zestaw młotków, a cena dotyczy jednej sztuki młotka 14,99. Do wyboru mamy młotek ślusarski, gumowy, kowalski czy dekarski. Idziemy na dół, mamy piły, bo możemy tutaj za 24,99 kupić jedną piłę bądź zestaw dwóch sztuk. Mamy do wyboru piłę grzbietnica ze skrzynią uciosową, mamy piłkę do metalu lub mamy dwuczęściowy zestaw, mianowicie piła ręczna i piła płatnica, taka mniejsza 15 cm, 24,99. I uwaga, mamy ściski mocujące, dobrze nam znane, niektórzy nazywają to żabki, za 21,99. Tak popatrzyłem, na zdjęciu są dwie sztuki, myślę 21,99, no dużo, dużo, wysoka cena. Natomiast doczytując 21,99 za 12 sztuk ścisków mocujących, no wtedy robi się jak najbardziej atrakcyjnie cenowo. No nie, bez dwóch zdań jest to tanio. 12 sztuk za niespełna 22 zł. Poniżej natomiast mamy zestaw akcesoriów, różne zestawy do wyboru, każdy zestaw 16,99. Mamy na przykład zestaw haczyków, zestaw gwoździ, zestaw uszczelek, zestaw śrub i kołków, zestaw artykułów gospodarstwa domowego na przykład. No tak z aptekarskiego obowiązku muszę dodać, że wygląda na to, że te zestawy nie są jakieś przesadnie wielkie, to bym powiedział, że raczej małe. Niemniej jednak no, cena też nie jest wygórowana. I tu mówiliśmy głównie o Workzone i tu chciałem się zatrzymać, ponieważ Aldi oferuje również markę Ferrex. Kiedyś referowałem kilka Miesięcy temu gazetki, tam były też sprzęty marki Ferrex. I tutaj mamy za 9,99 zestaw wykrętaków do usuwania śrub. Zestaw ten składa się z 5 tych wykrętaków. I zestaw służy, tak jak wspomniałem, do wykręcania śrub. No rozumiem, że tutaj podejrzewam uszkodzona śruba, coś w tym stylu, prawda? Gdzieś tam starta, nie starta, ten zestaw będzie pomocny. I ta część gazetki, słuchajcie Państwo, datowana jest od 26 lipca. Natomiast my wrócimy się trochę i mamy tam dostępne zestawy troszkę wcześniej, mianowicie od 23 lipca, a więc od środy. Są to zestawy przecenione według Aldi oczywiście 40%, a ich cena po przecenie to 23,99. Różne rodzaje zestawów. Tutaj już Aldi nie pokusiło się, żeby opisać precyzyjnie, czego te zestawy dotyczą. Natomiast wiemy, że są to zestawy marki WORKZONE. Na załączonym zdjęciu mamy zestaw młotek, mamy jakieś wkrętaki, nie wkrętaki, mamy szczypce, mamy poziomicę, w innym zestawie mamy poziomicę, metr, czy tam jakiś nożyk tapetowy. Także do wyboru, do koloru. Myślę, że tutaj najlepiej by było w sklepie samemu organoleptycznie sprawdzić te zestawy i wybrać 23,99 i przecena sięgająca 40%. Myślę, że dla samego tej przeceny można by pokusić się, żeby przynajmniej to sprawdzić w najbliższym Aldi. Także dzisiaj krótko, natomiast gazetka nie była obszerna, ale tak jak mówiłem na wstępie, no chciałem Państwu zasygnalizować, że w Aldi też są dostępne marki narzędzi, czy ten WORKZONE, czy ten Ferrex. My widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!